Ajajaj, ale miałem branie. Rybcium, pypcium, dzień dobry. Mamy dzisiaj sobotę, końcówka lutego. Zrobiło się dość ciepło, jest wręcz wiosennie, bo jest siedem stopni. To jest pozytyw, ale niestety negatywna strona dzisiejszego dnia jest taka, że jest dość wietrznie. W zasadzie przechodzi dzisiaj nad Polską jakiś huragan, orkan, tajfun, nie pamiętam. W każdym razie na pewno nie będzie to czynnik sprzyjający, ale co zrobić? Jest jak jest. Pogody nie mogę sobie wybrać. Czas mam wtedy, kiedy mam. Plus też jest taki, że ze względu na pogodę nie ma dzisiaj zbyt wiele osób, chociaż jestem nad zbiornikiem bardzo popularnym wśród wędkarzy, spacerowiczów i w zasadzie wszystkich. Faktycznie wieje. Mieli rację. Faktycznie wieje dzisiaj bardzo mocno, ale mój plan na dzisiaj to szukać takich miejsc, gdzie będę mógł ustawić się tyłem do wiatru i będę udawał, że mi to w ogóle nie przeszkadza. Myślę, że to świetny plan. Przynęta na start na trzygramowej główce. Normalnie bym pewnie połowił trochę lżej, ale przy tym wietrze fajnie by było mieć możliwość oddania rzutu. Ale powiem szczerze, że tak jak stoję tutaj i faktycznie plecami do wiatru, to naprawdę mi to nie przeszkadza. Nastawiam się dzisiaj na okonie. Myślałem ewentualnie, żeby spróbować swoich sił na rzece, jeśli tutaj nie będzie się działo absolutnie nic. Przepływa tutaj obok mała rzeka, ale niestety poziom wody jest wysoki, więc nie wiem, czy, czy się skuszę. Ten wiatr jest bardzo porywisty, ale momentami, kiedy nie wieje, to jest całkiem przyjemnie, muszę powiedzieć. I widzę, że naprawdę dzisiaj skutecznie wymiotło wszystkich wędkarzy. Ech, dobra. Kolejne miejsce, gdzie wiatr mam w plecy. Nie mam pojęcia, czy w ogóle będzie mnie słychać przez ten wiatr.
Ale to się już okaże w domu. Nie oszukujmy się, że ta aura zdecydowanie nie jest sprzyjająca. Ale z drugiej strony spróbować zawsze warto. Jestem już w drugiej części zbiornika. No i jak widać, tutaj faktycznie wiatr wieje z tamtej strony i widać tutaj wyraźnie pas takiej spokojnej wody wzdłuż całego brzegu. I nie ma tutaj ani jednej osoby łowiącej, tak więc mam cały długi brzeg do obłowienia. Jeszcze tylko fajnie by było, gdyby były tego jakieś efekty. Ostatnio tydzień temu byłem nad Wisłą w poszukiwaniu zimowych kleni, ale niestety nie wydarzyło się zupełnie nic. To był pierwszy plusowy dzień po kilku dniach przymrozków, więc woda była mocno wychłodzona. Dobra, czerwony kolor się nie sprawdził, więc zakładam teraz tantę w jaśniejszym kolorze. Może docenił fakt, że przynęta jest bardziej widoczna. Albo nie. Ajajaj, ale miałem branie. Ajajaj. Holender jasny. Ale miałem branie. Kompletnie przespałem. Patrzcie, pie... no tak. Pierwszy rzut tantą w tym kolorze. Ja pier... Ale schrzaniłem. Ale podejrzewam, że to był szczupak. Bo to branie było zdecydowanie zbyt szalone jak na okonia. Chyba że to był szalony okoń.
Właśnie minąłem jednego wędkarza. Ja generalnie jestem minimalistą, jeśli chodzi o wychodzenie na ryby i ilość zabieranego ze sobą sprzętu. Zawsze mam jedną wędkę i niewielki plecak, to zawsze wszystko to, co ze sobą mam. I pan również był minimalistą, bo miał jedną wędkę, wiaderko, a w wiaderku były przynęty i dwa piwa. I to rozumiem. Co więcej potrzebne? Muszę przyznać, że ja to mam naprawdę szczęście. No i kto mi powie, że ultralight nie może? Może. No, trzeba przyznać, trzeba przyznać, że pokaźna gałąź jak na zestaw do dwóch i pół kilograma. Ech. Niestety wszystko wskazuje na to, że wrócę do domu dzisiaj pokonany. Nic się nie dzieje. Widać, że ryby po prostu są jeszcze bardzo, bardzo ospałe. Wiosna zaczęła się dużym falstartem. Styczeń był tak ciepły. Wszyscy myśleliśmy, że w tym roku zima nas ominie, ale niestety wróciła. Na tym zbiorniku też lód puścił dosłownie w tym tygodniu przed kilkoma dniami. Dobra, na dzisiaj wystarczy. Zdecydowanie przewiało mnie za wszystkie czasy. Niestety trzeba jeszcze uzbroić się w cierpliwość i myślę, że za dwa, trzy tygodnie już będzie można wybrać się na ryby i faktycznie coś się ruszy. Tak więc dzięki za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.